Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Lom4z. Jesteśmy w kolejnym odcinku Serious Sama Pierwsze Starcie. W tym odcinku będziemy musieli poszukać, albo nie, położyć, a nie, poszukać czterech znaków jakichś. Nie mam pojęcia, jakie to są, ale dlatego sobie idziemy. Aha. Musimy poszukać i tam pewnie położyć. No niby nic trudnego, no ale znając Seriousa Sama, no to będzie nie lada wyzwanie. Ha. Zobaczmy, nie ma jakiegoś sekretu, jak zwykle nie ma. Nie wiem, jak one się te przedmioty tutaj respią, bo z każdym razem coś innego się pojawia, nie? O, fuck. To. No właśnie, miałem takie dziwne wrażenie, że to będzie. No nie wierzę. Ile ich tu? <laughs> Chociaż na to się przyda. Dobra, jest. Dobra, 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 dajemy radę. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, jeszcze tylko ten i z tyłu gdzieś jest. Czuję go w plecach. A, jeszcze tej brakowało, no naprawdę. Rzucam. No i... Kurde, to samemu trochę ciężko tu jest, powiem wam. Dlatego robię ciach. Jest pięknie. No bo w sumie niech już będzie to. Teraz szukam jakiegoś HP. Oj, będzie ciężko. O Jezu, jeszcze brzydko klatki spadają. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. I tutaj też nic nie ma. No właśnie nie wiem, jak one się respią, te przedmioty. Nie mogę tego zrozumieć nigdy. Tyle razy to byłem, a za każdym razem inaczej. No chyba, że to na czas jakoś, ale nie wiem. Naprawdę.
Nie mam pojęcia. Tu? Coś ma? Nic nie ma. A, wejdziemy pewnie, to się zrespi no, przeciwników. Aha. W ten sposób. Gdzie ona jest? No ja, jeszcze byk. Dawaj, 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 jest. Gdzie? Pa. Jeszcze... Jezu. O, teraz się zdziwiłem nieco. No wiecie, się cały czas słyszy byka, ale nie wiadomo z której strony. I tak... Kurde. Jest, dobrze. Ależ... Ach, jak ja lubię mieć full HP. Dawaj, tu druga. Co? Ten jaki dobry. What the hell. No nie wierzę, teraz pełno. Najgorsze, że one zawsze trafiają, jak zaczniesz strzelać. No właśnie. Tak głupio z miniguna do tych nawalać, no. Lepiej już do tych. Debilek jeden. Nie, zaraz znowu dostanę. Już gdzieś słyszałem. Aha, widzę, widziałem. Jaj!
Uff. Dobra. Kolejna przechadzka po życie. Inne fajne medykamenty. No to właśnie. Jeszcze trzeba modlić, żeby się nic nie zrespiło teraz. Dużo tego, nie? Pisana gra, tak. O to chodziło. A, ta, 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 ta. A, myślałem, że coś wypadnie z tego. Fajnego. Fajne są te kule, no normalnie. Nie, nie chciałbym mieć takiej w domu. Ale wolę sobie pożyć nieco dłużej. Jednak. <laughs> No nie wiem, kto co lubi. Tylko kula ze wzbogaconym uranem. Dobra, tu co nie wezmę, to jest złym wyborem, bo wszędzie jest mało tego. Tych wcisków. Boom. Dwa? Za mało. Nie w tej grze. Tu HP widziałem właśnie. No dobra, to sobie zostawimy. Powoli, rozważnie. Gdzie nie pójdę, to się coś zrespi. Na 99%. Aha, i tak nie mogę mieć więcej niż to. Pancerz, HP. Ale ja poszukuję kolejnego czegoś tam. O, właśnie to. I by. Dobra, pięknie. Łatwo nawet wyszło to. Dobra, powiedziałem łatwo i akurat dostałem na tym fajnie. Gdzieś chyba tu był, nie? Znaczy gdzieś tu jest koło mnie. Niedaleko mnie. No, to właśnie.
A już się zbliżamy do wielkiej, wielkiej piramidy. Tam dopiero będzie rzeźnia. Ja! Tak. O ja, no ile ich tu jest? Nie wiem, ale po 4. Pa. Zostało tylko szczylba. Jak to mówił tivolt, szczylba. O ile dobrze pamiętam. Dobra, znowu kolejna przechadzka. Po HP, po pancerz, tam dużo widziałem. O, tam jeszcze jednego widzę. To się tam przejdziemy. Zabijemy go. Weźmiemy sobie... Weźmiemy sobie... Coś sobie weźmiemy. Pancerz właśnie. Yeah. Dobrze, że to wystarczy jeden pocisk na ten szajs. Shit cały. Niczego nie ma? Niemożliwe. Miałem wrażenie, że trochę tego pozostawiałem dziadostwa. A telefon mi zasłania, co ja mam. Mam trochę śrutu i mam dużo tego. Full właściwie. Już chyba wiem, co będę brał. Tak robimy. No, już chyba wiem dlaczego. Te nie będą mnie wkurzały. Dawaj, dawaj. Jeszcze jeden. I później tam. Ten. O, jest, o to mi chodziło w sumie. Dobra. I <laughs> tam widzę. Tak na odległość, no one głównie się kierują wszystkie w moją stronę. Znaczy, no bo w którą mam iść, nie? Tego ładnie Kifli sobie stawiam i strzelam do nich. Heh. Ale że jestem przebiegły. O, ale headshota dostał. Tamten to był piękny. A dobra. Skupmy się bardziej na tamtym. Ta muzyka coś mi nie pasuje. A, skupmy się na tym złotym anku. Całym. A, spokojnie, można iść. A jak? <laughs> No, w najbliższym czasie chyba się nie będą pojawiać odcinki z Wiedźmina dwójki, bo... Kurczę... Ostatnio mi się system posypał, dysk z grami mi się też posypał. I dzięki temu musiałem usunąć sobie około 150 GB. Przy czym jeszcze się fajnie wszystkie save'y usunęły ze wszystkiego. Także niemiłe. O, jedno coś co łatwo jest. To miałem łatwo. Dobra, kolejne. Jeszcze nie padł? Jest, pięknie. Bez straty HP. To jest mało. No, to luz. No, mówiłem, że luz. Spoko. Nie ma się co martwić. No i to był ostatni, tak? No, pięknie. HP, którego nie potrzebuję. Dokładnie. <laughs> Jeny. Kurczę, ciekawe gdzie my teraz pójdziemy sobie. Wchodzimy. A, sekretne miejsce, drzwi, jak nie wiem co. Coś czuję, że będę tego żałował. Sekrety 4 na 8. O, fajnie. O, święte ogrody. A, nie chcę mi się czytać. A ty to kto? Jezu.
Juuu. Pastylka. Nic mi nie da, ale chciałem. What the hell? A to nie wiem, o co z tym chodzi. Żeby chociaż w niego nawalali. O nie, we mnie, no jo. Giń. No, mówię giń. Kurde no. Jeszcze ci kamikaze. No dobra. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Yeah, pięknie. Fajna muzyka. Co się z grafiką ostatnio stało? Ha. O Jezu. Mogę teraz zejść? O, mogę. Tylko 4? Czy tam 5? Aha. Wy to kto? Że ja się tak grzecznie zapytam. Z baterii to by się chciało. Już harpy słyszałem. Znaczy... No właśnie, słyszałem, ale nie widziałem. Znowu coś. Gnary teraz były? No, chyba to były gnary. Bierzemy ten. Plus 50. Szkoda, że 18 dostałem. Nie. O, padła. Nic tu nie ma? Już wierzyć mi się nie chce. Bez sensu. Ole, coś walnęło. Tylko pytanie co? Nie, no tak pojedyncze to zazwyczaj coś odblokowują. No właśnie. Też mi niespodzianka, nie? Co to? Jezu. Niewidzialne gnary. <laughs> Ja je widziałem. <laughs> Jestem boss.
Propsuję. Help. No i co, nic nie ma? Aha. No bez sensu. Coś mi tu nie gra. Rybki. Jakieś wejście, coś. Nic, no normalnie nic. Jeny! Ciekawe, jak ja właściwie strzelam. No, mniejsza o to. Jaka brzydka. No i gdzie teraz? Nie wiem, że gdzieś tutaj się coś... Aha. Weźmy, no. No nic nie widzę. A? I ujrzałem. Światło dzienne. Tak, wchodzimy. Co zostaniemy następnego tutaj? No. Specjalnie nic ciekawego nie ma. No, szkoda. O, HP. Też coś. Szkoda, że ammo się kończy. Do miniguna. A, no tak. Co? Wrzuca jakieś kurde zgniłe żaby do posągów. No powiedzcie mi. To już jest lekka przesada chyba. Trzy? Fajne te posągi. No te są fajne posągi. Złoto. Może dlatego, że złoto. Nie? O, nic. No, analizuj mi to. Kraty, 4 pręty, lukę, wyjście z tego ogrodu. Możliwego na to, że każdy z w tym ogrodzie się pilnuje jakiegoś przełącznika, spojrzeć tych przełączników. No dobra. Ja sam przełączniki. O. I nic na nas nie wybiega. Tak. Of Greenie. Ojeny. Znowu popełniłem błąd. Mega. Znowu coś się zrespi. Tam widzę HP. Oj, jeny. Chyba zginęła. <laughs> No, musiała. W każdym razie. Cóż widzimy tutaj? O, to jest pytanie. Oh yeah. Użyjmy? No. Myślałem, że z tym gównem już nie użyję. I jedno pozostało. Ach, czym by była ta gra bez tego? Działa. Ze wzbogaconym uranem. <laughs> Zbyt łatwo nawet poszło. O ja. Dziwnie się z tego celuje. Gdzie? No, pięknie, otworzyło się. Z niespodzianką. Surprise. <laughs> Oh yeah. Może coś z nich wypadnie. Nie. Z tamtego też zapewne nie. Dobra, weź. Niech wybuchnie? No, dobra. Ach. Tak. W razie co, gdyby się coś stało, to lepiej sobie zapisać. Oj, uwierzcie mi. Nie lubię przechodzić 5 razy tego samego. Co to jest? Nie wiem. Ale amunicja tu jest, to sobie pozbieram amunicję. Jest i HP. Potem może się Przyda się. Kurde, prawie. Analizuj. Zagadka. To wygląda jak jakiś mechanizm. Jeśli tego zagadka przenieść dwa a dwa staną się jedno, wtedy przejście się otworzy. O, też twórcze. Brzmi tajemniczo, ale rozum ci szuka. Wzór tych sfinksów przenieśli tutaj. Przeszukaj publiczne ogrody na północ i południe stąd. Zapewne to jest północ. I te ogrody przeszukamy sobie już w następnym odcinku. Dziękuję za uwagę, cześć.